Transfer wiedzy. Audiodeskrypcja. Krótki film przedstawia trzy działania zrealizowane w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Pierwsza część poświęcona jest projektowi demonstracyjnemu dotyczącemu zwalczania szkodnika owocówki jabłkóweczki na jabłoni. Pojawiają się ujęcia sadu. Zespół ekspertów, sadowników i doradców przechadza się między jabłonkami. Ekspert opowiada o zamontowanych na drzewach dyspenserach feromonowych i ich działaniu. Dalej wszyscy oglądają specjalną pułapkę na szkodniki w kształcie domku. Sadownik ogląda w aplikacji w telefonie zdjęcie z pułapki. Następnie sadownicy z grupą ekspertów i doradców rozmawiają przy stole w dużym namiocie. Wszyscy obecni pozują do grupowego zdjęcia. Wypowiadają się kolejno Sławomir Szewczyk, właściciel gospodarstwa, dr Wojciech Piotrowski i dr Małgorzata Tartanus z Instytutu Ogrodnictwa Państwowego Instytutu Badawczego w Skierniewicach. Następnie głos zabiera sadownik Adam Stolarski oraz Sławomir Piotrowski, dyrektor Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Druga część filmu poświęcona jest działaniom ośrodków doradztwa rolniczego na przykładzie Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Wypowiada się doradca Paweł Śliwowski. Ekspert wchodzi do budynku Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Wysokiem Mazowieckiem, stanowiącego część Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. W swoim gabinecie udziela porady rolnikowi. Następnie Śliwowski wsiada do służbowego samochodu i jedzie do gospodarstwa rolnego. Na miejscu rolnik Krzysztof Gierałtowski prowadzi go przez oborę, dyskutują. Kolejne ujęcia ukazują pole rolne z lotu ptaka oraz ekspertów wchodzących do siedziby Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Wypowiada się Adam Zaręba, wicedyrektor ośrodka. Trzecia część przedstawia projekt grupy operacyjnej EPI Wijewo dotyczący dojajowego szczepienia piskląt. Wypowiada się dr Kamila Bobrek z Katedry Epizootiologii Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Kobieta wchodzi do laboratorium. Wraz z innymi laborantami bada próbki. Ekran wypełnia widok z lotu ptaka na budynki uniwersytetu, a następnie pojawia się seria ujęć z wylęgarni piskląt. Wypowiada się Sebastian Laskowski, kierownik zakładu ZWD Studer.
Jego komentarzowi towarzyszą ujęcia ze szczepień jaj. Następnie pojawia się zbliżenie na młode kurczaki na fermie, a głos zabiera hodowca drobiu Roman Jęśkowiak. Ostatnie ujęcia ponownie ukazują wnętrze laboratorium i ekspertów omawiających wyniki badań wyświetlane na ekranie komputera. Następnie na tle ujęć z filmu wyświetla się komunikat o programie odczytany przez lektora. Film zamyka biała plansza z logotypami Unii Europejskiej, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich i Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Poniżej napisy: Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich, Europa inwestująca w obszary wiejskie. Materiał opracowany na zlecenie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Instytucja zarządzająca programem Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Jesteśmy na mojej plantacji sadowniczej. Prowadzimy takie doświadczenie, demonstrację polegającą na próbie zapanowania nad szkodnikiem jabłoni zwanym owocówka jabłkóweczka.
Dyspenser feromonowy, który tutaj widzimy, imituje jakby samicę i wskutek tego, że tych dyspenserów jest 500 na powierzchni jednego hektara, samce, które tutaj latują, wszędzie czują, że ta samica tutaj jest. Są tak zmęczone, że po prostu padają z wycieńczenia, nie ma gąsienic po prostu.
To jest pułapka, która służy do monitorowania obecności owocówki jabłkóweczki w sadzie. To jest właśnie elektroniczny system odłowu owocówki jabłkóweczki. To urządzenie wysyła nam do aplikacji zdjęcia, może wykonywać jedno lub dwa dziennie i za każdym razem możemy albo na telefonie, albo na swoim komputerze kontrolować codziennie.
W mojej sytuacji, gdzie sady, pola są porozrzucane w obrębie kilku kilometrów, fotopułapka na pewno doskonale się sprawdzi.
Owocówka jabłkóweczka w sadach ekologicznych zwłaszcza może powodować straty, które mogą sięgać 30% uszkodzonych owoców, a nawet i więcej.
Gospodarstwa demonstracyjne mają na celu pokazanie, w jaki sposób można rozwiązać dany problem z zastosowaniem przyjaznych dla środowiska rozwiązań. Chcemy tym działaniem pokazać rolnikom, że naprawdę warto wchodzić w innowacyjne rozwiązania przyjazne środowisku. I tutaj właśnie łączymy w tym miejscu osiągnięcia nauki, to co wypracowali naukowcy w instytutach, z rozwiązaniem na miejscu u rolnika.
W czym rolnicy mogą potrzebować naszej pomocy? To jest bardzo szeroki zakres spraw. Udzielamy rolnikom pomocy w takich tematach jak integrowana ochrona roślin, racjonalne gospodarowanie wodą w gospodarstwie, sprzedaż bezpośrednia, małe przetwórstwo, rolnictwo ekologiczne, ale również i modernizacja gospodarstw rolnych czy rachunkowość rolną. Dzięki takim ośrodkom doradztwa rolnik może uzyskać kompleksową obsługę swoich przedsięwzięć, które planują.
Dziękuję.
Zapraszam serdecznie. Do widzenia. W wielu sprawach nie da się doradzić dla konkretnego gospodarstwa, tak, z biurka. Trzeba być w gospodarstwie, trzeba się do niego przejechać, obejrzeć, nieraz wziąć do ręki taśmę, zmierzyć wspólnie z rolnikiem i te plany na kartce najpierw nakreślić. Witam gospodarza. Patrzę, się przygotowujesz do sezonu. W ramach ekoschematu będziesz wnioskował, tak? O dopłaty dodatkowe na ten rok.
Będę.
Więc tutaj będziemy musieli przeliczyć obsadę w budynku inwentarskim. Musimy pomierzyć powierzchnię kojców, boksów legowiskowych i na podstawie tych danych musimy opracować plan poprawy dobrostanu.
No, gdyby nie ośrodki doradztwa, no to wiele gospodarstw, moje między innymi, nie byłoby w takim zakresie rozwinięte, jak jest w tej chwili.
W realizację projektu zaangażowanych jest 104 doradców. Dzięki pracy naszych doradców zrealizowane zostały programy doradcze dla ponad 2000 rolników.
Jesteśmy w laboratorium Katedry Epizoocjologii. Epizoocjologia to nauka o rozprzestrzenianiu się i zwalczaniu chorób. Ważne poza zwalczaniem jest również zapobieganie im. Projekt Epiwijewo ma na celu wczesne podanie immunostymulatorów do jaja, po to, by wylęgające się pisklęta były zdrowsze na starcie.
Jesteśmy w wylęgarni w Wijewie. Podajemy tutaj dojajowo naturalne składniki opracowane przez naukowców z Wrocławia. Szczepienie dojajowe jest to nowa technologia, gdzie tak naprawdę pisklęta mają mniej stresu, przez co są odporniejsze, mocniejsze. Pisklęta, które były szczepione po wylęgu, miały więcej stresu, jak są szczepione dojajowo. Hodowca jest zadowolony, bo jeżeli ma mniejsze upadki, więcej ma piskląt, które są równej wagi, no to większy ma zysk.
Kurczaczki, które widzimy, mają 20 dni. Pochodzą z wylęgarni, z którą współpracujemy wiele lat. Od momentu, jak wprowadzili system szczepienia jajkowego, kurczaki lepiej startują, mają lepszy start, czyli lepsze przyrosty w pierwszym tygodniu.
Współpraca z wylęgarnią Wijewo przebiega bardzo dobrze. Na bieżąco badamy efekty i te badania są przeprowadzane regularnie, co tydzień po to, żeby zobaczyć, czy podanie immunomodulatorów do jaja wpływa na dalsze życie piskląt aż do momentu pozyskania mięsa.
W ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 zrealizowano szereg działań związanych z transferem wiedzy i innowacji. Tysiące rolników skorzystało i dalej korzysta ze szkoleń, usług doradczych i projektów demonstracyjnych, dzięki którym polskie gospodarstwa stają się coraz bardziej nowoczesne, wydajne i ekologiczne. W ramach działania Współpraca do dnia 31 grudnia 2022 roku umowę o przyznanie pomocy zawarło 311 grup operacyjnych Europejskiego Partnerstwa na Rzecz Innowacji EPI, łączących rolników, jednostki naukowe, przedsiębiorców, posiadaczy lasów, podmioty doradcze, organizacje pozarządowe i inne podmioty publiczne.